Przeciwnie, będzie radość i wesele na zawsze z tego, co ja stworzę. Z Księgi Izajasza, rozdział sześćdziesiąty piąty, werset osiemnasty. dwudziestego ósmego marca. Bez lektury Pisma Świętego każda refleksja jest zwykłym bełkotem. Ewangelia opowiada o drugim cudzie Jezusa. Jezus pomimo tego, że nie był mile widziany, wrócił w rodzinne strony. Galilejczycy wiedzieli o wszystkim, co uczynił w Jerozolimie, ale nie wierzyli. Po pierwszym cudzie zamianie wody w wino w Kanie Galilejskiej dworzanin przyszedł prosić o ratunek dla umierającego syna. Jezus zdawał sobie sprawę, że jeśli nie będzie znaków i cudów, to nikt nie uwierzy, dlatego w drugim cudzie ocalił życie dziecka. Ciekawe jest, że urzędnik uwierzył słowu. Jezus powiedział, że syn żyje i to wystarczyło. Nie musiał zobaczyć tego cudu na oczy, po prostu uwierzył w to, co usłyszał. Końcówka Księgi Izajasza także zaczyna się od słów: tak mówi Pan. Co usłyszymy w tym głosie? Słyszymy, że będzie radość i wesele na zawsze z tego, co ja stworzę. Słyszymy też, że nie będzie w niej odgłosów płaczu ani krzyku narzekania. Dzieci nie będą umierały jako niemowlęcia, a starcy dożyją stu lat. Będą domy, mieszkania, winnice. Gdzie to będzie? W Jerozolimie. Kiedy? Nie usłyszymy konkretnej daty. Wyobraźmy sobie, że nowy człowiek będzie zbudowany na wzór Jerozolimy. Rozległe miasto na górze, tętniące krwioobiegiem małych uliczek i sercem wewnątrz świątyni. Jerozolimę zbudowano około tysiąc lat przed naszą erą. Król Dawid zdobył ją i przeniósł tam stolicę. Następnie król Salomon zbudował tam pierwszą świątynię, perłę architektury. Samo miasto dość dobrze obwarowane było wielokrotnie oblegane i zdobywane przez chociażby Babilończyków, Persów, Rzymian. Mówi się, że Jerozolima była aż osiemnaście razy burzona i odbudowywana. Może Bóg ma ochotę stworzyć we mnie nowego człowieka na wzór Jerozolimy. Każde miasto ma bramy i mury.
Przez bramę wchodzi przyjaciel, przez mury wkrada się wróg. Czy mam wystarczającą odporność na zło i szeroką bramę dla dobra? Czy jestem w stanie wyobrazić sobie tego budowniczego, który odbuduje we mnie piękną, duchową Jerozolimę? Czy jesteśmy w stanie usłyszeć tą radość i gwar w takim mieście? Moim mieście. Z krainy umarłych, ocalały jak umierające dziś dziecko do wiecznej radości. Tam, gdzie są szlachetne kamienie, winnice. Tam bije źródło wody żywej. Mój wkład w to moje Jeruzalem to ruiny zniszczeń, niepowodzeń, zranione doświadczenia, poczucie mroku, lęku, ale dla Boga to wystarczy. On doda całą resztę i zbuduje coś niesamowitego, wiecznego, jedynego. Tam, gdzie skarb twój, tam serce twoje.